W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, jako mój dobry Ojciec tak dobrze wiesz, co dzieje się teraz w mojej głowie. Ostatnio tak często się zamartwiam. Sama nie wiem już, co począć. Ty dobrze znasz trudną sprawę, która tak bardzo ciąży mi na sercu. Rozumiesz wszystko i ufam, że nie zostawisz mnie z tym samej. Panie, błagam, niech niebo przyjdzie mi z pomocą. Niech ulitują się nade mną dobre anioły. Czuwają nade mną i będą mi drogowskazem na wszystkich krętych drogach życia. Proszę, by święci i mocni archaniołowie ochraniali mnie przed krzywdą. Codziennie dodawali mi siły do walki z tym, co mnie spotyka. Panie, błagam, niech czuwa nade mną Najświętsza Maryja Panna i wszyscy święci w niebie. Niech modlą się za mną, pomagają mi rozwiązać życiowe węzły, napełniają mnie wiarą i nadzieją w lepsze jutro. Proszę, niech z góry patrzą na mnie moi kochani bliscy, ci, którzy odeszli już do Ciebie. Błagam Cię za ich dusze, by radując się w Twoim królestwie, zawsze mogli przyjść mi z pomocą. Boże, proszę, niech z nieba rozleją się na mnie łaski Ducha Świętego, który najlepiej poprowadzi mnie w tym problemie. Wierzę, że On wskaże mi drogę i rozjaśni wszelką ciemność. Błagam, Panie, niech w imię Jezusa Chrystusa moje życie ulegnie zmianie na lepsze. Ja już dziś postanawiam jeszcze bardziej nad sobą pracować, codziennie stawać się lepszym, mądrzejszym człowiekiem, zawierzając Tobie wszystko, co dzieje się w moim życiu. Ufam Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!